Drodzy rodacy, nasza ojczyzna jest na rozdrożu i w waszych głosach, w waszych decyzjach spoczywa odpowiedzialność za to, jaką Polskę będziemy oglądać, jaką Polskę będą oglądać wasze dzieci i wnuki. Czy chcecie kontynuacji tego, co zaproponował Tusk i Trzaskowski? Polski kłótni, Polski pogardy, Polski, która łamie prawo i posługuje się najgorszymi, najniższymi instynktami, żeby szczuć jednych na drugich. Polski, która niszczy swoją pozycję międzynarodową, bo nie jest zapraszana do ważnych rozmów. A może chcecie Polskę taką, jak proponuje Karol Nawrocki? Ambitną, dumną. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Rozwój, C P K, atom, inwestycje w najnowocześniejsze technologie, ochrona nad tymi, którzy potrzebują ochrony i stymulacja tych, którzy tego potrzebują po to, żeby wzrastać dumnie i pięknie. Polska bezpieczna, bezpieczna wewnętrznie i bezpieczna również geopolitycznie. To Polska Karola Nawrockiego.